To on! Najlepszy sposób sprzedawania rzeczy na Vinted. Pewnie każdy z Was chciał kiedyś kurtkę Harley'a. Tylko nie każdego niestety stać na taką. 700 zł? Wiadomo, ulicą nie chodzi. Wbijacie na Vinted i widzicie Stila, ofertę życia. 120 zł za oryginalną kurtkę Harley'a. Marka Harley. Stan bardzo dobry, w opisie bez wad. Kupujecie od razu i przychodzi wam boom. Zostaliście oskamowani przez vintedowego napinacza.
Help! Help!
Twój sposób z naszywką na klej chyba nie zadziałał. W sensie, to jest tak badziewne. Nie wiem, kto by się na to nabrał. Swoją drogą, ten klej jeszcze na tym zostaje. Wysłałeś mi to i już nic z tym nie zrobisz. Kupiłeś tą naszywkę i chyba gówno z twojego sposobu, stary. Skamer został oskamowany. Kolejne zwycięstwo Vinted Patrolu. Oczywiście w ogłoszeniu nie było żadnego zdjęcia środka kurtki, bo wtedy by się okazało, że w środku kurtki widnieje zamiast Harley'a Davidsona Ansons. I okazałoby się, że kurtka bez wad jednak owe posiada. Słuchaj, napinaczu, przyjmuj szybciej moje zgłoszenie, bo muszę ci wysłać tą kurtkę, okej. Nie wiem, ocencie, jak wyglądam, wygląda to całkiem elegancko. Szkoda, że zmarnowałeś potencjał tak dobrej kurtki. No, jest całkiem spoko. Ale co, próbowałeś oskamować i masz. Masz, taką kurtkę ci odeślę, zobacz. I co teraz robisz? Wydałeś pieniądze na tą patkę i na tą kurtkę i co? Słuchajcie, tym sposobem uratowałem starców na Vinted, którzy by nie umieli zgłosić problemu.